Jestem na polu napoleońskim. Patrzcie. Nie wierzę, ale... <laughs> Nie wierzę. Ktoś stanął, będzie chciał zagadać coś ze mną pewnie. Ha, ha, ha. Bo zobaczcie, tu jest taki rant. No nie mówcie, że ja mam srebrną monetę. <laughs> Kurde, no to już posiane, co chodziłem ostatnio. Niestety. No i co? Kto poznaje ten słup? Pole napoleońskie. Powiem wam, mam łzy w oczach, ale nie z tego, co znalazłem, tylko po prostu z tego, jak jest zimno. Bo zapomniało się Krzysiowi, że to jest już prawie zima. I że trzeba czapkę jakąś puchatą na łeb. I że trzeba kalesony. A ja sobie jako wyskoczyłem, powiem wam, myśląc, że tutaj tak ubrany, że będzie mi fajnie, a jest mi źle. Jest mi źle, powiem wam, ale dobra, już tak dochodzę. Mam nadzieję, że nie przeziębię się tak jak Krystian, którego pozdrawiam, bo on dzisiaj mówił, że leży chory. Także zdrówka. Zresztą to było już dawno temu, także na pewno wyzdrowiał. A ja mam jakąś krągłość, powiem wam, i mówię, nagram to. Jestem na polu napoleońskim. Patrzcie. Nie wierzę, ale... <laughs> Nie wierzę. Ja już wiem, że to będzie Napoleonek. Patrzcie, 23. 23. Myślałem, że będą armaty, ale jest koszyczek. <laughs> Mówiłem, że tutaj jeszcze te Napoleonki muszą być. Ostatnio stąd zwiałem. Wcześniej parę filmów, jak tu byłem. Przeszedłem chwilę i poszedłem, bo nic nie było. Mówiłem wam o tym, że tylko kulka była, nic więcej. A dzisiaj mam Napoleonka. Także jest kolejny, jest na sam koniec, bo tutaj nie wiem, zaorane, nie zasiane. I mówię, jeszcze wejdę, no może będzie i jest. <laughs> Także super rozpoczęcie filmu, super. I lecę dalej. Jeszcze ktoś stanął, będzie chciał zagadać coś ze mną pewnie. Ha, ha, ha. Dobry. Pobrodzisz se buty, człowieku.
Idę, zajrzę, zapytam.
Kto pyta, nie błądzi. No. <laughs>
Wychodzi coś tu?
No i dopiero wlazłem. No, ale już mam fan dnia na pewno.
Tak?
No.
Na nowym filmiku będzie?
O, będzie gdzieś za 2 tygodnie, bo ja mam tak do Do przodu z 10 filmów.
No.
Napoleonek.
Napoleoński, no.
Tu jest w ogóle takie pole, ja to nazywam napoleońskie, bo tylko w tym miejscu, tutaj, wychodzą te guziki.
Ładny. No.
I takie z armatami, tam 9. regiment chyba któryś coś.
Jasne.
No i to ja rozumiem, stanął chłopak, pogadaliśmy. Też poszukiwacz, także fajnie się pogadało. Chwilę, mam nadzieję, że się nie obrazisz, go tam chwilę wstawię, może głos zmienię, <laughs> nie wiem, zobaczymy. A tu patrzcie, malutki, ale kolejny guzik, no nie napoleoński, nie. Taki o... Tu dzisiaj może być bardzo słabo, wam powiem. Tak przechodzone miejsce, dlatego nagrywam jakieś pierdółki nawet, jak będą. Ale jest zimno strasznie. A tutaj, no pięknie to gra, tylko co to jest pytanie? Plomba? Ależ plomba piękna. Co tam jest napisane? Schönebeck chyba. Nie, to nie jest Schönebeck. Już widzicie na zdjęciu, ale patrzcie jaki orzeł fajny. Dobra, jaram się plombą, bo dawno fajnej plomby nie było. Zawsze jakieś takie nieczytelne, ale tutaj jest już normalnie piękna plomba, widzicie, to tak pole przewalone przeze mnie. <laughs> No ale jest przeorane, także nie ma co się dziwić. I lecimy do następnego dołka. No i moi drodzy, zobaczcie, tutaj mówię, co to tak... Ale tu wali. Takie duże rzeczy jeszcze można pominąć, a duże? Bo zobaczcie, tu jest taki rant. Tu rant jest, co to będzie? Ale tylko takie ta. Jakieś coś. Było pewnie tak, złamało się. Może jakieś okucie od jakiejś pochwy. Może kabłąk od jakiejś strzelby napoleońskiej starej. <laughs> No zobaczcie, jak to wygląda. Jakby to mógł być kabłąk. Albo jakaś łyżka była, nie wiem co to było. Było to co było, lecimy dalej. A i słuchajcie, wszystkich, którzy jeszcze nie oglądali mojego poprzedniego filmu, zapraszam bardzo gorąco na ten film, bo to był film chyba z rekordem monet w tym roku wyciągniętych z jednego pola. W tym były dwa srebra. Monety były różne, różnorodność była fajna. Także wszystkich gorąco zapraszam. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji, żebyście mieli właśnie łatwiejszy dostęp, powiadomienia o tych filmach. Także łapka w górę, dzwoneczek dla powiadomień i subskrypcja mile widziana jako nagroda dla twórcy. Starym widzom nawet nie muszę o tym przypominać, bo oni zawsze to robią na pewno. Także z góry dziękuję nowym i starszym widzom moim bardzo. No i tyle. I lecę dalej. Patrzcie, tam o, stałem tam, was zapraszałem, a przyszedłem dwa kroki i widzę coś okrągłego, moi drodzy. To jest właśnie to pole, tak przechodzone. Ostatnio nic nie było, tylko kulka.
No nie mówcie, że ja mam srebrną monetę. <laughs> No ale na to wygląda. I wygląda, powiem wam, na silver grosika. <laughs> Ja, ale taki zajechany, że dosłownie nic nie widać. Tu widzę tylko tą łepetynę tego Wilhelma, czy kto to jest. I to wiem, że z tyłu będzie napis Silber Groschen 1, ale patrzcie, tu nic nie widać. Może jak się tam domyje, to jakoś tam octem czy czym. Polecam ocet do monet, bo może nie takich, bo taką to trzeba uważać, bo można zniszczyć, ale takie jakieś Hindenburga to mu octem można całą, całą noc i cały dzień. I to brudne tak fajnie odejdzie wtedy. A tutaj można zaryzykować, ale można też zniszczyć, bo ona wtedy czerwona się zrobi, po prostu ocet wyżre, dostanie się do tej miedzi, co jest dużo w tym srebrze po prostu i tyle, no. Także mam srebro, pierwsza dzisiaj moneta <laughs> i lecę dalej. Nie no, człowieku, co ty robisz? Patrz, to wariat w polu. <laughs> Co to ma być? Nie no, to już po tobie jest. To już jest koniec. Dobra. Prędzej bym powiedział, że tu będzie srebro. Ale to pewnie będzie pierścień wiodący. Czekajcie, bo już tak przymiotłem. Ależ to ładny sygnał. No, zobaczmy. To razem. Co to będzie? Zdziwiłbym się, że to srebro, bo to już zmieniłem oczywiście miejsce, no bo tam ile można było chodzić. Co tu jest? Duży pierścień wiodący? Popatrzcie się. Jakiś kawałek aluminium. Aluminium od czegoś, coś od czegoś, nie wiem co to było nawet. Ale ładnie grało, pięknie. Dobra. Widzę, że na bogato w prąd. Pcham kamerę do kieszeni. Włączoną cały czas. <laughs> Co tutaj mamy? Gdzie to było?
No działo, działo. O tu, a tutaj, dobra. Pyk, jest. Jest moniak. Co to taki za gruby moniak? Czuję grube coś. No ale powiem wam, że nie wiem, co to jest. Sekundę. A więc tutaj widać jakieś popiersie. Zobaczcie, tu widać. A tu nic nie widać, ale powiem wam, że jak na tak grubą monetę obstawiam, że to jakieś krajcary są. Zresztą tu krajcary wychodziły na tym polu. Nawet srebrna Tereska chyba, jak to Ludwik mówi. W ogóle gdzie jest Ludwik? Także no jeszcze dwie i norma. Lecę dalej. Słuchajcie, może tym razem się uda. Patrzcie, jaki tu dźwięk jest. Podstawiłem wam do ucha trochę. Trochę w edycji tam podgłośnie. Naprawdę śliczny dźwięk na monetę. Albo na pierścień wiodący, no. Bo tutaj tak jest. Dobra, o, tu jest. No dotykam to. To to? Pewnie pierścień. Wiodący, wodący. No niemożliwe, to taki dźwięk. Tak, to dawało taki dźwięk. Ale słabizna, ale słabizna tutaj jest, strasznie. Tak długo chodzę, że praktycznie zaraz będzie koniec filmu, bo już tyle czasu upłynęło. Już lepiej na tym napoleońskim było zostać. Tutaj jakaś żyletka znowu jest, okrągła. Pewnie fenol pruski, nie? Ale wiecie, jak te pruskie u mnie fenole wychodzą. Dobra, tak wyszedł ten. Totalnie płaski krążek. Dobra. Ale jest trzecia moneta, można powiedzieć. I do następnego dołka. Tym razem, moi drodzy, tutaj nie ma, ale już tu siedzi. Strasznie grało, a teraz fajnie gra. Guzik będzie na pewno. Tak, to jest guzik. To był guzik, jest guzik. Bezimienny w ogóle. No niestety, czekajcie, może tu coś jest? Nie, to tylko takie przebarwienia są. O kurcze. Widzę już skórę swoją. O ja pierdzielę.
Spodnie się kończą. Dobra, mamy guziczek i lecimy dalej. Tu jest taka dziura w ziemi, się rozkopała. Powiem wam, sygnał był niemrawy, taki, wiecie, ale im głębiej kopałem, tym lepszy ten sygnał był. I tam coś wypadło. Może arseniak, ale za wysoko biło, ale może taka zdestruktowana moneta. No raczej to będzie moneta taka zdestruktowana. Dycha cynkowa robi normę, ale no te monety dzisiaj to naprawdę poprzez srebro <laughs> każda po prostu nieczytelna. Zaczynając od tego srebra, o tu widać dychę. Widać, no jest niby norma, jest norma, powiem wam jeszcze chwila i kończymy na dzisiaj. Dobra, a teraz powiedzcie mi, skąd w szczerym polu to? <laughs> No, ciekawe, już tutaj jedno rozwinąłem, jakiś obrus. Czy co to jest? Zobaczcie, tu jakiś taki... Ja, kurczaki są. Zobaczcie, kurde, nie chcę się rozwinąć to, o. Kurczaczki ładne. Tutaj jest następny. To wszystko jest w jednym miejscu. No i to teraz dobra, powiecie, przywiało, ale wszystkie trzy rzeczy w jedno miejsce? To jakieś obrusy są, co to jest w ogóle? Takie płachty. Zobaczcie. No ja rozumiem, no przywiało, mogło przywiać, ale nie trzy rzeczy w jedno miejsce. <laughs> I one tutaj już leżą chyba od ostatniego filmu z dzwonkiem, pamiętam, z daleka widziałem takie coś białe. A mówię, dzisiaj to rozwinę, zobaczę, co to jest. No to jakby przywiało, no ale niesamowite są te niespodzianki na polach, można powiedzieć. No, można się zdziwić. Skąd to w ogóle tutaj jest? Na tej przestrzeni, gdzie nie ma domu żadnego. Ludzie, jaki to durny sygnał był. Taki mocny, ale nie mogłem tego namierzyć. Mówię, co to takie małe? No to widzicie, co to jest? To jest obrączka ptasia gołębia. Ta taka, wiecie, starsza. Pierdółka taka. Już kończę, dosłownie, nie wiem. Z 5 minut, jeszcze 10, może góra się pokręcę i będę kończył. Tak wieje, że miałem, powiem wam, dronem polatać. Ale chyba nic z tego nie będzie. Tu taki ugór już na powrocie jestem, ale mówię, dopóki do auta nie dojdę. I zobaczcie, piękny dźwięk, piękny dźwięk. I jest guzik ludowego wojska. Ale jeszcze sprawdzimy dokładnie, czy on tam czasem by korony nie chciał mieć. Ale chyba na pewno nie ma.
O, na tyle jestem ślepy, że widzę, że nie ma. Dobra. Także jeszcze parę metrów dosłownie do końca. No dobra, patrzcie, tutaj będzie gdzieś. Czy, o tutaj, dobra, już widzę. Ostatnie tchnienie chyba dzisiaj. Co to będzie? Co to? Kurde, myślałem, że jakiś guzik, a to jest jakiś farfocel. Nie wiem, co to jest. Moneta zgnieciona? Kurde, nie wiem, powiem. Czy to moneta? No tak się właśnie te spodnie rozwaliły. Przez takie pocieranie. Nie wiem, co to jest. Jakiś destrukt. Dobra, powiem wam, że już tam te 50 metrów do końca to nie będę już przesadzał, nie? Także dzisiaj... Czekajcie. Przetrę ten obiektyw. Także dzisiaj, moi drodzy, o tak stanę, będzie mnie lepiej widać. Było to, co było. Nie mam takiej przekonania do tego, że z tego będzie jeden film, aczkolwiek na pewno dzisiaj był zarąbisty wypad, bo padł Napoleonek, padło srebro, norma była, wiadomo, widzicie u mnie, ja nie biorę sobie więcej na normę, bo przeważnie tak wpada właśnie te 4 monety. I dzisiaj 4 przez ileś tam godzin chodzenia wpadło. To nie będzie tak jak w ostatnim filmie, że 17. Także tyle. Nie przedłużam tego, po prostu jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o tej nagrodzie dla twórcy. Tak mówię, bo mi usta jakieś takie zeschnięte mam. Pamiętajcie o tej nagrodzie dla twórcy. Ja was pozdrawiam i oczywiście zapraszam was do następnego filmu.